Hej, witam Was w kolejnym odcinku z gry Shakes and Fidget. Dzisiaj jesteśmy na zabójcy i dzisiaj będziemy korzystać sobie z eventu, gdzie zdobędziemy dwa epiki. Mam nadzieję, że przydadzą się naszej postaci, bo nasza postać, no niestety, ale dość uboga jest w tym momencie w te epiki, dosyć dobre. Praktycznie w tym momencie nie mamy żadnego dobrego epika, wszystkie są do wymiany, więc myślę, że coś tutaj ciekawego dostaniemy. No i co, no myślę, że zostawicie jakąś łapkę w górę, jakiś komentarz dla zasięgów, oczywiście jeszcze subika, jeśli nie macie. No i zachęcam do odwiedzenia linków w opisie, czyli Fundusz Wsparcia i Discord dla widzów, a my już po prostu zaczynamy zabawę na tym naszym zabójcy. Mamy 276 poziom, więc powolutku to leci. Tutaj zbieramy sobie wartę, plecak jest pełny, więc tutaj coś musimy podziałać. Tutaj mamy jeden epik, który dostaliśmy wczoraj, ale dostaliśmy na wszystkie staty niestety. Oczywiście dostaliśmy dwa na wszystkie staty niestety, więc jeden poszedł od razu do toalety, bo nie przydał nam się i poszedł na rozmontowanie. Myślę, że wyrzucimy sobie ten mały klejnocik na IT, bo tutaj mamy zdecydowanie większy i lepszy, więc odbierzmy sobie teraz tą fotkę na nieśmiertelkę. Wrzućmy ją od razu tutaj i zobaczmy, co tutaj się dzieje. Jak my tu stoimy z kibelkiem? Aura 8, 360 na 500, więc możemy sobie wrzucić na spokojnie ten paseczek. To jest teraz dla maga. To jest słabsze, żeby to podmieniać w tym momencie, więc od razu rozmontowanko i mamy już dwa miejsca. No szkoda, że wiedźma nie chce dzisiaj ani broni, ani czapek, no bo tak to byśmy mieli troszkę więcej miejsca. Co ona w ogóle dzisiaj chce? Amulety. No i dzisiaj o godzinie 12:57 będziemy mieć kolejny zwój. Więc mógłbym poczekać z tą awką tutaj do następnego zwoju. Tym bardziej, że już zbliża się na pewno to kolejne piwko wielkimi krokami, bo 5 zwoi. I no ciężko, żeby teraz nie dostać, no ale już trudno. Ja już sobie to zrobię, tym bardziej, że ten zwój doda nam kolejne boosty do statystyk w itemach. Ale no cóż, jak już jesteśmy, już nagrywamy tutaj odcinek, to tak musi być. Od godziny 12:57 to na pewno będę w pracy, więc nie dam rady tego nagrać, żeby było już po zwoju, więc po prostu polecimy sobie tak. Więc zobaczmy, czy tutaj nie ma jakichś run ciekawych.
Nie ma. Tutaj w bronie plus 20 w stosunku do tej. To jest oczywiście broń ze stojaka, więc jakoś tutaj, o, premia do złota 14, no to już jest ciekawe, ale niestety za 10 grzybków, więc nas w tym momencie nie interesuje. Jeden oktylion, no dobrze by było to zresetować. Tutaj nic ciekawego nam nie dają. To teraz zresetujemy na odcinku. Powiedzmy, że na razie nie. Wrzućmy sobie tylko to 2,5 tysiąca, żeby sobie przeskoczyć breakpointa. I na razie niech to się robi. Ja sobie to po odcinku na spokojnie zresetuję i zobaczymy, co się będzie działo. Z EQ zmienione, więc lecimy po epiki. Tutaj oczywiście też dołączymy do walki. 276 poziom na razie. Powolutku zbliżamy się do tego 277. Jaka jest misja dzienna? Erogenia. No to szukamy erogenii. Mam nadzieję, że znajdziemy dosyć szybko tę erogenię. Będzie tutaj z tym problemu. Propolis, makaron, mroczne bory. Takie słabe te misje, bym powiedział. Ale bierzemy, bierzemy. Wyspa, mroczne bory, jest erogenia. Dobra, nawet nie patrzymy na te inne. Dostaliśmy jabłko. Właśnie, a propos. Musimy sobie nakarmić peciorki. Więc tutaj już od razu Stasiu łapie. Taki jadło też i nasz Smoki też. Coś mi myszka przerywa, na szczęście nakarmiłem odpowiedniego peta. No i od razu zaatakujmy Aksarima. No to będzie ciężko, mimo wszystko 144. Powiedzmy, a pójdźmy sobie od lewej mrokiem. Może nasz Lila Ryś już tam podziała cokolwiek. To już 55 poziom, więc powinien tutaj dokończyć. I zobaczmy, co on tu ma. Wykijadło 34, więc powinno się udać. Więc dostaje wykijadło kolejne jabłko dla nas, więc jest spoko. Więc wracamy tutaj i szukamy dalej erogenii. Tutaj erogenii nie widzę, więc możemy sobie klepnąć to. Jest śliwka, więc śliwka leci do szkał węża. Czarnolas, puszcza i wyspa, więc tutaj powiedzmy, że weźmiemy sobie tą dyszkę. Liczę na pewno na jakiegoś dobrego epika dla nas, na pewno z dziurką i na 3 staty. To już by mi się na pewno bardzo, bardzo przydało. Tu zaryzykujmy piątkę, żeby może jakąś lepszą dziurkę gdzieś tam później dostać coś.
Oczywiście dwójka, bo nic ciekawego tam nie było. Irlandia ma Erwin, Strzały las, słabe, słabe. I tutaj weźmiemy też dwójkę, żeby to przerolować, bo to naprawdę były kiepskie misje. Tutaj kolejna dwójka, dostaliśmy metal. No tutaj metal może nam się na razie przydać. Jest erogenia i jest dobra misja, bierzemy. Więc jeszcze jedna erogenia i jesteśmy w domu, że tak powiem. <clears throat> A tu weźmiemy sobie te odłamki. Irlandia, pustynia, kraina Os. To tutaj dwójka. To możemy sobie rozmontować ewentualnie. Gnuśnogród. Fajna misja, 10 za 3 miliony, ok. Step, Gnuśnogród, Czarnolas. Więc tu nic ciekawego, ale dało chociaż odłamki, więc to może być. Teges, strzały, no to tu piątkę trzeba wziąć. Gotowanie. Dała chociaż klepsydrę. Tutaj oczywiście piątka za 1 200 000. Jak najbardziej sobie przygarniemy. Gnuśnogród, tu nie ma nic. I co? Musimy to wziąć z tymi rękawicami. Te rękawice możemy rozmontować, nie będziemy tutaj zbierać. No i już pojawiają nam się epiki pierwsze, ale na razie weźmiemy sobie tą dwójkę i zaryzykujemy. Dobra, ryzykujemy tym epikiem, oby coś dobrego. Dobra, jest na 3 staty. Przebierzmy się na chwilę. Plus 59, 382, więc możemy sobie to podmienić. Wiem, że stracę punkty życia, ale no musimy sobie to wziąć. Jeszcze tym bardziej, że tu mamy złoto 14%, a tu mamy 13%. Więc to możemy na razie zrezygnować z tego. Więc zróbmy to tak. Ok, to będzie do kotła, do toalety na później. Więc tutaj jest ok. Tu możemy sobie tak zrobić i lecimy dalej. Lecimy dalej. Mamy teraz chyba 48% za runy, więc już jest coraz bliżej <clears throat> do tego wymarzonego maksa. Jemy 5 piwek i lecimy. Jest erogenia, więc bierzemy. Nawet fajna misja, więc odbieramy. Tutaj spoko, odłamki przerzucamy. Już możemy sobie na spokojnie patrzeć tylko pod względem expa na misję. Już nie musimy niczym tutaj martwić. Tutaj co? Jakieś budki, ale to nic ciekawego. Powiedzmy, że mamy tą misję, dostaliśmy ale hełmik, który rozmontuję, bo nie mamy miejsca. Więc tutaj To, co będziemy dostawać, to raczej będziemy rozmontowywać. Tutaj dwójka za 700 to jest dosyć spoko misja. Trójka za 3,5, siódemka za 3,5. Fajnie. I jeszcze dała jeżynę. To jeszcze lepiej, bo Lila Ryś już 56. Oczywiście nie atakuje środowisk z tego względu, że zbliża się event petów. Więc wtedy sobie będę tam atakował, będę zbierał te dodatkowe jedzonka, jeśli oczywiście to nie jest błędnie opisane, no bo za walkę w środowiskach też powinny być dosyć fajne nagrody, więc nie jedno jedzonko, tylko trzy. Więc tak tutaj właśnie sobie stoję na tych pupilach, karmię je i potem będziemy to wszystko sobie zbierać. Jest kolejna jeżyna. Też mi się bardzo podoba, więc Lila Ryś dzisiaj nakarmiony, ptaś nakarmiony, Wiki Jadło myślę, że będzie nakarmiony. To jeszcze jedna truskawka i dwie śliwki by się przydały. No to nie będzie wcale takie proste. Dwie śliwki, jedna truskawka. Takie zapotrzebowanie mam. Mamy półtora paska, powiedzmy, że półtora paska mamy do ogarnięcia, więc może coś tu jeszcze z tego poleci. Tutaj powiedzmy, że weźmy tą dwójkę. Daje nam na razie odłamki. Zobaczymy, co będzie dalej. Siódemka za 1 500 000 to jest dość kiepsko. Odporność na ogień nas nie interesuje. Tutaj weźmy sobie to. Jest jabłko. Okay, to już nie musimy się martwić o walki pupili w tym momencie, ale i tak będziemy chcieli coś tutaj jeszcze wygrać. <clears throat> Tutaj weźmiemy sobie tą misję. Tu jakiś ścionek, ale to weźmiemy to może. PD 2%. Co my tu mamy na klacie? Też PD 2%, więc nic ciekawego. Więc to sobie machniemy tutaj. To może dwójkę. I zaraz będziemy kończyć drugi pasek. W ogóle to dzisiaj, jak będziecie to prawdopodobnie oglądać, to być może o godzinie 18 będzie naprawdę ciekawy mecz, którego znowu niestety nie obejrzę. Napoli Juventus, Liga Włoska, mecz taki powiedzmy szlagierowy. Jestem bardzo ciekawy tego spotkania. Bardzo chętnie bym go obejrzał, ale niestety jest o godzinie 18. Pracuję do 20 dzisiaj, więc dopiero jak wyjdę z pracy, to będę mógł sobie zobaczyć jedynie co to wynik spotkania, więc trochę lipa. No jestem delikatnie zły, że nie mogę ostatnio trafić, żeby sobie na spokojnie obejrzeć jakiegoś spotkania Juve. No ale myślę, że niedługo to się zmieni. Przynajmniej mam taką nadzieję, że tutaj jakoś wyjdę z tego obronną ręką i będę mógł sobie te mecze jakoś tutaj oglądać. Może akurat będą mecze Juve w takich godzinach, że akurat wrócę z pracy czy cokolwiek, że będę tutaj na spokojnie to wszystko pooglądać i potem podzielić się z wami moimi wrażeniami. <clears throat> Tutaj weźmiemy piątkę za 1 300 000, bardzo chętnie. Dyszka za 2,5 może być. Jest jeżynka. Tam wcześniej dostaliśmy jeszcze jedną śliwkę, tutaj niestety, ale chętnie bym wziął to na rozmontowanie, ale w sumie to też możemy wziąć na rozmontowanie. Chętnie weźmiemy tą misję. Tutaj może powiedzmy piątkę sobie machniemy. Niech już będzie. Siódemka. Możemy sobie przygarnąć ten metal. I tu musimy już się pilnować. To weźmy po prostu może tą siódemkę. Tu co? Piątki same? Na szczęście nie, więc zaryzykujmy. Tam była piątka za 2 miliony ponad, więc tutaj dostać coś ciekawego niestety nie dostaliśmy, więc troszkę straciliśmy, ale oby ten epik był tutaj jak najlepszy. Może jakaś broń? No nie jest broń. To jest amulecik jeszcze z premią do złota 10%, więc to jest dość słaby przedmiot. Nawet nie wbiliśmy poziomu. Tak to mniej więcej wygląda. Mamy jedno miejsce w plecaku, więc to jest dość kiepsko. Możemy sobie przestawić to tak. Mamy punkty życia 12%. Musimy znaleźć jakąś runkę, powiedzmy 4%. I tutaj rzucić na przykład na kapelusz. Ale to wszystko kiedyś na spokojnie, bo nam się tutaj nigdzie nie śpieszy. Możemy sobie zakręcić też od razu kołem. Jutro runy, więc będziemy musieli dzisiaj to na pewno zresetować. Dobra, 3 grzyby. Fajnie zaczyna. Może jeszcze jakieś grzybki. Truskawka. Truskawka jest spoko, bo tego też chciałem. Jeszcze jakaś śliweczka. Na razie dostaliśmy dwie jeżyny. Kamień. To 3 grzybki. Dobra, no więc tak to mniej więcej wygląda. Możemy sobie dokarmić tutaj jeszcze naszego Smokiego, więc dzisiaj niestety, ale Szlaufen znowu będzie chodził niedokarmiony.
Więc tak to mniej więcej wygląda, ale jeszcze jest jedna ważna rzecz. Dzisiaj postawiłem serce ciemności na poziom 13. Mam jeszcze milion dusz, więc powoli zbieramy już na ekstraktor 13, a potem się będziemy martwić co dalej, bo i tak tego trenera gladiatora trzeba będzie podnieść i tak może troszkę władcę podniesiemy, żeby już przechodzić na kolejnego przeciwnika w podziemiach. No zobaczymy, zobaczymy. To jest wszystko do przemyślenia. Na razie jeszcze nie musimy się przejmować, bo mamy 224 plus, więc tutaj sobie zaatakujemy pana Lola, więc on nam tutaj za dużo nie robi, więc możemy sobie na spokojnie go tutaj klepnąć 5 razy i już mamy 229 plus, on ma 252 poziom, więc jeszcze parę dni nam posłuży. Więc tak, no to serce już powoli się buduje. Możemy sobie kogoś spróbować zaatakować na arenie. Mamy odpowiednie EQ, więc tutaj ktoś robi awkę, więc też możemy sobie klepać, żeby mieć jeden darmowy atak. Tu za 3 minuty mamy walkę pupili, więc rozdajemy statystyki. Za dużo tych statystyk nie rozdamy, ale zawsze blisko tego 277 poziomu. No niestety jesteśmy tak zapchani, że ciężko nam tu cokolwiek zrobić. Spróbujmy może tym pupilem gildyjnym coś podziałać. Jest zwykły hit i przeżyliśmy nawet, jest krytyk i to by było tyle, więc nawet nieźle, nawet nieźle tam to wyszło. Co dalej? Co dalej? Portal z gildii. No tutaj za dużo mu raczej nie zrobimy, chociaż około 17 milionów skoczyło, więc nie jest źle. Co dalej? Dalej chyba hazardzista. Wczoraj dostałem 5 kostek kamienia. To naprawdę mi pomogło, bo w tej chwili już mam na twierdzę 15 surowce, a został mi jeden dzień na kwatery. Więc to był naprawdę wielki fart, że udało mi się te 5 kostek kamienia trafić, bo nie dałbym rady zdobyć tyle kamienia po prostu przez te 2 dni, żeby to wybudować, a teraz na szczęście <clears throat> mamy to i już możemy sobie na spokojnie już działać dalej. Więc tutaj cokolwiek nam się trafi, to będziemy szczęśliwi. To drewno, no to tak średnio, duszę najchętniej. Bym tutaj jeszcze przygarnął może jakieś odłamki podwójne. No złoto to nie bardzo. Złoto nie bardzo. Powiedzmy, że spróbujemy te odłamki. Niestety nie, ale teraz mamy 500 przynajmniej, może trochę więcej.
No nie, ale 500 też jest spoko. Znowu złoto, co to on się tak uparł dzisiaj na to złoto? Nie chcę tego złota, wolę sobie wziąć, przygarnąć duszę. 17 tysięcy jest ok. Tutaj spróbujemy jeszcze odłamki, kolejne 500 mamy. Tutaj też spróbujemy jeszcze odłamki. Razem się nie udało. O, 2,5 tysiąca i liczymy na jedną kostkę. Będzie czy nie będzie? Mamy 12,5 tysiąca, pięknie, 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 pięknie. Cieszę się bardzo, to jest nagroda. No to hazardzisto, cycuś malinuś, pięknie, super, fantastico. Także tutaj mamy to. No i chciałbym, kurde, wbić ten poziom 277. Mamy jeszcze portal nowy, więc no tutaj nawet jak wbijemy poziom, to za dużo nam to nie zmieni tak naprawdę, ale spróbujemy sobie wbić poziom na tornadzie. Mam nadzieję, że nie dostaniemy jakiegoś drogiego itemu. To jest zwiadowca, no i dostaliśmy broń. Na pewno nie zbiliśmy 10%, ale teraz się musimy zastanowić, co by tu wyrzucić. 300 to jest za 600, więc to na pewno idzie tak. 700, milion, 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 700, no to ta broń może iść do rozmontowania jeszcze. Na szczęście trafiła się dość tania, więc spoko. Ewentualnie możemy jeszcze na stojak wrzucić jakąś broń. Powiedzmy, że tą najdroższą, więc tutaj mamy kolejne miejsce. Tego nie wrzucę tutaj niestety, bo będę się mylił. Ale to nic, jakoś tutaj podziałamy. Mamy kolejne tornadko darmowe, 136, poziom 275, więc jeszcze mamy zapas. Mam nadzieję, że on nam nie zbije 10%. Też będzie blisko, będzie 10% niestety, ale dostaliśmy pierścionek, który możemy w sumie rozmontować. Niech już będzie 300 tysięcy, to nie jest jakiś bardzo pokaźny pieniądz na ten moment. Więc zrobiliśmy sobie dwa tornada, wbiliśmy poziom 277, z czego jestem zadowolony. I możemy sobie El Potente zaatakować. 141 karmień, więc powinniśmy nawet tym światełkiem dać radę. Zobaczmy, dzisiaj liczę na jakieś naprawdę dobre wyniki, patrząc po tych naszych przeciwnikach, to powinniśmy dzisiaj nawet trafić na 5-0, jeśli by to się trafiło dobrze. Chociaż tutaj ten Magierzwerk już będzie dosyć ciężki, ale tutaj raczej pójdziemy sobie ogniem na niego i nasz smoki tutaj powinien już działać cuda, tym bardziej, że ma 51 poziom.
Więc dobra, no co tu jeszcze? Chyba wszystko mamy zrobione. To zagraliśmy, tutaj zaatakowaliśmy, to sobie zresetuję później oczywiście. Tutaj nam się wszystkie breakpointy poładują. Tutaj no rozmontowań nie zrobiliśmy wszystkich, mamy 6 na 15 jeszcze, ale będziemy sobie tutaj robić w międzyczasie walki na strefie mroku, bo raczej tornadka nie będę chciał ruszać na ten moment, bo to już jest i tak blisko, więc tą świątynię zimnej krwi będziemy starać się pokonać, więc tutaj może jeszcze jakiś item wpadnie na nas. Więc to mamy zrobione, ataki na twierdzy możemy sobie zrobić. Powiedzmy, że spróbujemy coś tutaj wygrać, bo musimy do tych 5000 czci dojść, więc kilka ataków możemy zrobić. Na razie nawet się udaje trafić zielonych, więc to jest o dziwo, że na razie, no dobra, 6 ataków zielonych i w końcu pierwszy czerwony, to teraz się pewnie to wszystko wyrówna. 7-2, 8-2, ok, 8-2 dla zielonych, 9-2, no to zieloni dzisiaj wygrali. Zieloni dzisiaj wygrali, 10-2, 10-3, 4, 11-4, 12-4, 13-4, 14-4. Więc ładny wynik. Jak na odcinek to naprawdę sympatycznie. Więc mamy zrobione ataki. Zobaczmy, jak tutaj stoimy właśnie z tymi atakami. Tutaj oczywiście top 600 i nigdzie się stąd na razie nie ruszamy. Twierdzę. Mamy 4,5 tysiąca, więc jeszcze tylko 500 ataków. No i powolutku to zrobimy. Mam nadzieję, że w przeciągu 2 tygodni powinniśmy te 5000 czci już mieć. W pupilach no 224 miejsce, więc i tak dość wysoko, 66 pupili. I powolutku będzie to rosło już niedługo. W podziemiach 96 miejsce. Wyprzedziliśmy Tapera, ale podejrzewam, że on jeszcze dzisiaj nie atakował podziemi, więc tutaj on nas przeskoczy. Napalony Jakub już atakował, bo on jest przed nami dwa poziomki, ale ma serce 11, więc tutaj nic ciekawego. Zobaczmy, jak sobie radzą inni naszej gildii. Gdzie oni są? Miruś 280, Maciek 299 i już ładnie to wygląda. Ten brand tylko przed nim. No i zobaczymy, jak to będzie dalej. Ładnie sobie chłopaki tutaj radzą. Także na to wygląda, że jesteśmy w tym momencie top 5 gildii, jeśli chodzi o Podziemia. Więc nice, ładnie. Myślałem, że będzie dużo, dużo gorzej, ale nie jest tak tragicznie. Oczywiście powolutku będziemy szli w górę. Mam nadzieję taką cichą, bo ten nasz władca ma tutaj 3130 cechy, możemy mu dać do równego, no to 3145. To powiedzmy, że jeszcze jakieś 15 punktów byśmy musieli mu dać, żeby już przechodzić na kolejnego przeciwnika, ale to wszystko też na spokojnie, bo nam się jeszcze nigdzie nie śpieszy. Także to mamy ogarnięte, tu mamy wszystko zrobione, tutaj wszystko też zrobione, także w tym odcinku to tyle. Mam nadzieję, że Wam się spodobał, także trzymajcie się ciepło i na razie.